Przestałam wierzyć w społeczeństwo dwudziestego pierwszego wieku. Okej, mniejsza o to. Może zobaczmy, co się dzieje na uniwersum Vocaloid, jeśli piszemy Vocaloid Brainrot. Nie umiem pisać. <laughs> Vocaloid. Nie pytajcie. <laughs> Mm. Przestałam wierzyć w społeczeństwo. <laughs> Co się tu dzieje? Dobra, zobaczmy to może. Przestałam wierzyć. Okej, wy- wyłączmy napisy dla bezpieczeństwa. Mamy Miku. Dobra, przestałam wierzyć w społeczeństwo. Jakby jeszcze mówił pięćset razy. Nie, dobra, nie. Cztery miesiące temu! Okej, nie. O nie, o nie. Vocaloid, Brainrot Anime Songs. Ja nie mogę. A. Dobra, może weźmy shortsy. A, po prostu tutaj mamy potwórna P i to w sumie całe. Tak, negative brain cells from to Zawzonat banger. Jakby nie wiem, jakby gdy wejdziemy na chwilę na YouTube Music, ja jakby ja to mam na playliście, don't worry. No teraz to znajdź tylko, no, gratulation, gratulation. To nie jest tu, to chyba jest wcześniej. I gdy kliknąłem przetłumacz, to mamy puk, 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 kto tam srotam. <laughs> Znaczy i pomiń. No i to w sumie, no. <laughs> Ale wiecie, to może być nieaccurate. Ale... Dobra, zobaczmy, co to jest. No wow, mój internet. Dosłownie, wow. Halo. Co tu robi Len? Len, idź z tej chmury. Co, dobra, przestałam wierzyć w społeczeństwo dwudziestego pierwszego wieku. W sumie Vocaloidy też są dwudziestego pierwszego wieku. Co to jest?
Trallero trallallà. Trallallero trallallà. Miculalero
Przestałam wierzyć w społeczeństwo. Miku, co ty tutaj robisz?
Jax versus Skibidi Toilet Epic Epic Battle.
Nie, jeszcze nie, nie będzie jak Scarlett. Nie, nie. E, idziemy stąd. Nie! Tato! Tato.
Trallallero, tralala.
Czy to ma być? Czy, czy to jest nawiązanie do Mesmerizera? Czy ktoś mi to wytłumaczy?
Bombardiro crocodilo.
Nie, dobra, przestałam już społeczeństwo. Gorąco mi się tutaj zrobiło nawet. Co to jest?
Hatsune Miku.
Lifeguard. Mega interesujące.
Hatsune.
Nawet nic nie rozumiem. Taki mały fun fact. Jakby kiedy losing it.
Am I hip with Jennifer yet?
Ja jestem John Alpha.
Six seven.
Nie lubię six seven.
Mustard.
Musztarda. No, bardzo interesujące. Musztarda.
Mango. Ah, uh,
Nie, dziękuję. Do widzenia. Kasian. Nie, nie. <laughs> Możemy to pominąć po prostu, co to jest. Dlaczego? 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 <laughs> Dlaczego to jest śmieszne? Co się tu dzieje? Z jasnej ko... Co się tu...
You've all seen the Italian brainrot memes a thousand times by
Niestety tak. Dziękuję za potwierdzenie.
now and are totally fed up with it. But did you know that the meme has finally come to an end and all the
Dziękuję, dziękuję za powiedzenie tego. I <laughs> jakby znam trochę tych memów. W cudzysłowie, memów. To jest brainrot, nie lubię tego brainrota, to jest <laughs> przestałam społeczeństwo dwudziestego pierwszego wieku. Jakby nie no, Gen, Gen Z to jeszcze jakoś się utrzymuje, ale alfa i beta, jakby... Skąd się to wzięło? No z alfabetu greckiego.
brainrot animals have been reversed? Here it is.
Shark.
Dziękuję za zrobienie tego.
Bomber. Baseball bat.
Dziękuję, dziękuję za usunięcie tego trendu po dwudziestu pięciu latach. Dobra, wejdźmy teraz na filmy wszystkie. Mamy kasanę. Znaczy kasanę. Fagot. Co to jest?
Miko Miko Karambito.
<laughs> Jeszcze głos to w tle, ja nie mogę. Nie, już na serio, doszliśmy do końca społeczeństwa. Co to? Nie, to już oglądałam. To jest to, co mówiłam, że z tym e, Mesmerizerem. Tak, tak.
I hear voices. Nie. <laughs> It's okej. No nie oglądać tej playlisty. <laughs> My remaining brain. Dlaczego to jest aż tak prawdziwe? Triple backer. Tak, <laughs> to są moje czarne, szare komórki teraz. Nawet nie mam szarych, mam czarne komórki. Dobra, koniec. Nie chcę mi się już z tym. Sayonara?